Okej.
No to jedziemy.
To jedziemy z koksem. Rozpoczęcie operacji.
Dziś nie będziemy mówić, że jest trudne.
Nie. Dzisiaj nie.
Dzisiaj to jest samo masełko.
Mhm, miodnie. Kile wchodzą jak nóż w masło.
Dokładnie.
Już lecimy na...
Minimum to jest takie ten, y, piąta fala, maksimum szósta.
Tak.
<laughs>
Plan, plan mamy bardzo długo strategicznie obmyślany. Każdy punkt weryfikowany, także nie ma szans na jakikolwiek błąd. Wszystko jest dopracowane.
Dokładnie.
Każdy centymetr na mapie, każdy ma swoją tutaj, każdy swoje ma miejsce, pozycję. Także nie ma szans.
Dokładnie. Dobra, już, już się pogubiłem lekko. <laughs>
Niemożliwe.
Ach, dobra, bo jeden taki leżał.
O.
Zwłoczek.
Ksywka rok.
<laughs>
Rok krzak. dwa K czy jakoś kurwa to.
Ale tu biegają za tobą, musiałem ci wyjść pomóc trochę.
dwa K C. dwa K C.
Dwa kace albo jeden kac, no zobaczymy, o której skończymy. <laughs>
Mm.
Oj, oj, oj. Ze środka.
No, ale po co oni wychodzą, przecież wszyscy zginą, no ja pierniczę. No.
Nie, no zobacz jak ten biega, to do ciebie, to do mnie. <laughs>
Czekaj, a propos dwa K C. Oj kurwa.
O, o, o.
<laughs>
Teraz to będzie rozpierducha. <laughs>
Ja może się obudzę. Dobra.
Może się obudzisz, no jest godzina dwudziesta druga z minutami. <laughs>
Czekaj, miałem trochę pestek pozbierać.
No właśnie, też chciałem sobie jedną wziąć.
Gdzie tam, że oni to są bez amunicji, to jest w ogóle... To jest standard po prostu, no puszczają ich, no. Trzy pestki w magazynku i lecą tak straszą, że mają z daleka.
No i teraz, teraz wiesz, dlaczego nie mogą wygrać, no, no jak mają taki...
Ale zauważyłem, że oni nawet ledwo się pojawią, oni już strzelają, nie?
<laughs> Tak, oni już, wiesz, wychodzą tam...
Oni mają te, oni mają te trzy pestki, nie? Które po prostu, wiesz...
Oj.
Oni mają te trzy pestki, które właśnie strzelają na stracha.
I, ucie... i, i giną.
I później już biegną po to, żebyś ich zabił, no.
Powiedz mi, gdzie ty jesteś, bo przez tę dziurę mi tu weszli.
Wiesz co, no... To ty.
No ja, bo musiałem wyjść zobaczyć, co tu się dzieje.
No, bo ty... Biegli za tobą.
Dobra.
A? Coś ten nasz plan jakoś tak różnie działa.
Nie, dobrze jest. Wszystko pod kontrolą. Wszystko zapanowane.
Aha, dobra, to tam ich wykończysz już, nie? A, jest.
P, bez problemu. Dobra, leży.
O kurde.
Nie szkodzi. Ostatni został.
No trochę szkodzi, bo już byłem w pół drogi po ammo.
Aha.
Już byłem w pół drogi po ammo.
Dobra, dzięki. Biegniesz, biegniesz po tamo?
Nie, rezygnuję już.
To...
W następnej może. Ale w następnej też wieżyczkę trzeba będzie wziąć już.
Wiesz co, no jakbyś postawił te wieżyczki, nie, to już będzie się może trochę bardziej powygłupiać.
A ty jeszcze nie rozłożyłeś?
Ale właśnie nie, nie rozłożyłem. Trochę cienko poszło, nie?
No, troszeczkę poza plan, no ale dobra.
Ale gdzieś żeśmy... Gdzieś żeśmy zboczyli, ale gdzie żeśmy popełnili ten błąd? Już tak dopracowane.
Psy słyszę.
Kurwa, nie mów.
Już ci mówię.
O ja pierdolę, już mnie chycił. Ukręcę mu łeb, ale nie o to chodzi, muszę szybko spieprzać.
To wskakuj tu w dół.
Dobra, leżę.
No nie widzę.
Wybuchłem na tym psie. Ale spokojnie, na razie tam weź ich trochę ogarnij.
Tak, ogarnij, zobacz co tu się dzieje.
Nie mów.
No. Nie ma szans, no nie ma szans. Nie, chujowe miejsce. Pierdolę to. <laughs> Dobra, stop. Nie da rady, no nie da rady wyjść na zewnątrz, no nie da rady.
No to ty...
No jest taki Meksyk, że od razu jestem cały czerwony i no się wychylę. No. Bo oni, wiesz, jak ciebie już powalą, to wszyscy biegną w tą dziurę, nie?
Mhm, mhm.
A to nagrywasz jeszcze?
No tam, co, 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 co wyłączę, no. Co wyłączę.
Dobra, to się później przytnie. Nie wiem, nie podoba mi się to miejsce, bo jest... za duży jest Meksyk.
Dobre jest miejsce. Wszystko jest dobrze. Tylko po prostu w trzeciej, w trzeciej tej yy, fali powinna być wieżyczka. I będzie git. Mówię ci. A zresztą ja wywaliłem zaraz yy, tam M jedenaście krótką i wziąłem po prostu M, M, M P pięć, w których w ogóle nie ma amunicji, już byłem stratny. I to jest ten właśnie... To się stało, no co się stało.
Dobra, ty tam trochę za głęboko wychodzisz i...
Znaczy się... Nie no, pierwsza runda to jest, wiesz...
Kurwa, to mi tak sam sypie i sypie z daleka. A dobra, zdech.
To było właśnie...
Bo musiałem, wiesz...
No, bo jak ty tu właśnie wyjdziesz, to tu już jest...
Zobaczę, że teraz pójdzie dobrze już.
Tu już jest kichka u góry, jak ja wychodzę.
Rozkminiłem po prostu, gdzieś mnie popełnili błąd, no.
Dobra, bo nie mogę się odnaleźć, nikogo nie zabiłem, nic nie znalazłem.
Nie szkodzi, ja wszystkich zabiłem i wszystko znalazłem, także jest spoko.
No właśnie widzę, ja mam tylko sześćset.
Dobra, mam dwa tysiące i zaraz jeszcze tysiączek i kupię tutaj armatkę i będzie tak jak, tak jak żeśmy pouzgadniali kilka, kilka miesięcy wcześniej. Ten projekt powstał na tą mapę, także
Kilka miesięcy temu nam trochę tego nie, nie pykło. Nie wiem, chyba rekord mamy tutaj jedenastą? Chyba tak, chyba do jedenastej.
trudno wierzyć, ale chyba tak. Kurwa, nie, nie, co żem zrobił. Ale spoko, spoko. Po prostu wyjebałem tą broń, którą miałem podstawową. Ale już jest wszystko ogarnięte, już ją podniosłem, nie? O, mało tego, jeszcze awansowałem na generał brygady, także wiesz.
No dobra.
Także widzisz, nie masz z byle kim do czynienia.
<laughs> Jeżeli mówisz, że tam ogarniasz, to gitarka, bo...
Ogarniam to bardzo mocno, naprawdę. Widziałeś?
Dobra.
Bie biegnij po ammo. Żeby chociaż, żebyś chociaż ty miał ten ammo.
Mogę biec, dobra. Pogubiłem się tutaj w tych zakamarkach.
Wiem, bo tam się idzie pogubić.
No, tu jest to przejście, dobra.
Ja się przebiegłem trochę i ich własnymi, no własnym ołowiem ich zasypę, dobra.
Dopiero dobiegłem po ten. Po amo.
No niedobrze.
Już słyszę psy.
No.
Dobra, jeden biegnie za mną.
Dobra, dobra. I w stronę kieruj się.
No już jestem na dole.
Bardzo dobrze. Czyli widzisz, no. Idzie wszystko według planu.
Już, już jestem na dole.
Mhm.
Już tutaj czyszczę dół. Nie wiem, czy oni już nie pobiegli do góry. Chyba tak.
Już jest wszystko pod kontrolą. Psiak wybucha, jest dobrze, no.
Dobra, dół oczyściłem, jak coś to możesz uciekać w dół.
To nie, nie zamieram, nie zamierzam uciekać. Nie po to dali mi karabin, żebym teraz, wiesz, pierdalał.
<laughs> Dobra, idę ci trochę tu pomóc.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
No, słuchaj no. Zobaczyli, że jest...
Tu.
Widzisz, zobacz, co się z nimi dzieje.
No widzę, ale mnie ostrzeliwuje?
Dobra, dostał. Mają maka już?
Mm, nie, chyba.
Czy co?
A czy no nie wiem, zobacz, bo ja tam nawet nie wychodzę do nich. Dobra, jak kupujesz błyski,
Już kupuję błyski, mówisz?
no jeżeli będzie kolos, to po prostu bierz wieżyczkę i uciekaj na dół.
Nie, to ja mam w dupie tą wieżyczkę.
Nie no, weź ją tu na dół, bo tak to jest helik ją zniszczy.
Aha.
A tutaj jest taka szansa, że przetrwa.
Dobra.
My, my może nie przetrwamy, ale wieżyczka przetrwa.
Mm, mm, mm. Dobra, i co jest? Ale nie, jeszcze nie będzie kolosa.
No nie, w następnej. Ale mnie nie wystarczy, żeby ją chyba dokupić.
Mhm.
Nie wiem, czy poszli na dół. Tak, dobra. Dobra. Kurde, mają bardzo duży, duże obrażenia.
Zadają.
No. Kurde, tylko nogi widziałem.
Glitchują?
<laughs> Nie gliczują, ale... Ale kampią. Dobra, idę.
Znaleźli. Biegają jeszcze tyle po mapie, znaleźli glitche.
To gdzieś tu z dołu muszą wyjść, tak?
Poczekaj.
Ostatni, dobra.
Właśnie. No i dobra, zapierniczam po ten. Po ammo, bo teraz co będzie?
Teraz będzie dużo.
Kos kosmita, kurwa, zleci.
A, będzie boss, będzie śmigło, będą psy.
Który ma jeden cel.
O kurde, dobra, ty pobiegłeś, to ja zabieram tą wieżyczkę.
sześć sekund, nie dolecę. No.
No, tak właśnie myślałem.
Czekaj, to od razu tu w te pójdzie. Aha, bo jestem tu w tych, dobra.
Dobrze mówię? Jest helik?
Na razie nic. Mm.
Nie, dobra, ustawiam z powrotem ją.
To to moją wziąłeś, czy nie?
Tak, tak, tą twoją chciałem schować w razie czego.
Ale nastawiłem tak, dobra.
Tak, tak, już ją dałem z powrotem.
Dobrze jest. Jeden, jeden w kartony się wpieprzył. O kurde. Próbowali mnie podejść.
Dobra, tutaj trochę na plecy wyskoczyłem. <clears throat>
Mhm.
Ale z który to tu? No kurde, taki bezczelny. <clears throat> Dobra. I została lewa strona, tylko tam u ciebie, dobra.
Mhm, mhm. Dobra, teraz można ci powiedzieć, że chować.
To chowi, bo ja kupuję też ją zaniosę na dół.
Dobra, to ja chowam ją. O, chociaż.
Strategicznie, żeby je tam rozłożyć na samym środku w tym przejściu.
Tu?
O, na przykład. Nawet mógłbyś jeszcze cofnąć ją tu, o.
I na schody ją skierować?
Tak, a ja na te drugie schody. <clears throat> Zostanie nam środek, nie?
Tylko że kolec wejdzie, wiesz. Tu od mojej strony.
Wejdzie z lewej, no to będziemy rzucać. Mam błyski, tylko tam będę rzucał, nie?
Mhm, mhm.
A ty pilnuj środka. Ja go zajmę.
Wszystko leci, wszystko leci, dobra.
Ja się tu kolosem zajmę, jak tylko wejdzie, to go zdejmę. Ty pilnuj tam środek.
Jakiś twardziel jest. No to co, ty tyś mi tu zostawił na środku samego?
No.
No chyba żartujesz.
A tam może coś ci pomogę.
Że jestem cały czerwony. To trzeba było działko może rozstawić albo coś, no. Już leżę, no. To jest trochę bez sensu bez działka.
Dobra.
Znaczy, no nie wiem, dobra, zaraz będzie... Ale ha, dużo nie zostało, boz jest.
O, tu jest kolos!
A widzisz, błyska rzuciłem.
Ja też i próbuję uciec, tylko nic nie widzę. Dobra. Jeszcze jeden błysk.
Jeszcze... Dobra. Kurde.
Leżę.
Kurwa. Dobra, rzucaj błyska.
Dobra, dzięki.
Błyska rzucaj.
Poszedł.
Dobra, ja leżę. To podnieś mnie. Nie, nie wal do niego, podnieś mnie.
Tu jesteś.
Dobra. Tylko on został. I helik jest u góry. Także uważaj. Uwaga, błysk. Poszedł. Teraz już kurwa jest nasz.
Dobra.
Zdech.
Dobra, pięknie.
Czekaj, tylko helik. Łódźkę zrobię.
Tylko helik nie mamy nic. <clears throat>
Żadnych armatek to poczekaj. Weź go na razie nie... Kupimy sobie ten.
Nie, muszę ten, zebrałem trochę ten. Yy, dobra, spróbuję go odciągnąć, albo ty go odciągniesz, no nie wiem.
Nie, po prostu jeden niech zostanie u góry, znaczy na dole. Dobra. Ja wyskakuję.
Dobra, ja go tu trochę odciągnę. Gdzieś tam jest, tak?
Dobra, działko kupiłem. Jeszcze błyski kupię.
Kurde, ja bym musiał wyskoczyć po łamu.
Po amo mówisz?
Mhm. A on tu nade mną jest skubany.
Dobra, tego teraz odciągnę. Ja go odciągnę.
Dobra, poleciał chyba do ciebie.
O kurde, ale przygrzał, ale... Ale dobra, spoko. Odciągnę go.
Dobra, może mi się uda. Aha. Kurde, nie mam kasiury tyle.
No nie mów. To co, pobiegłeś bez kasy?
No, musimy go zniszczyć, dopiero będę miał kasiurę.
No.
Dobra, jak masz wszystko, to ten, to walimy w niego.
Nie dadzą ci na kreskę.
Nie chcę. Dobra, trochę go już trafiłem. Gdzieś tu grzeje, tylko nie widzę.
O, do mnie, do mnie próbuje mnie wystraszyć. Dobra.
Dobra. Teraz mi styknie. Nie chcieli mi dać na zeszyt, no. Kidding w oko, zapłacę gotówką. Dobra, tylko że nie mamy działek, także proponuję tam trzymać się bardziej na dole.
No dobra, ja mam działko już u góry.
Aha.
Kurde, jeszcze bym pobiegnął po chłopców, ale już... Może po na następnej tej.
No nie, no ty tutaj rozgrywasz pierwsze skrzypce.
A już tam.
Ja tutaj idę w tło troszeczkę. Dobra, zostanę na dole. Co słyszę?
No co jest? O kurde, cały magazynek w typa.
Znaczy to było dobre, tylko że te działka faktycznie mogliśmy dać na środek, żeby ci pomagały. Teraz tak zrobimy, a tutaj tylko w rogu to go zgnębię.
No co jest, no? Wybuchnie. Ło. Nieładnie mi tak. Strzelać do mnie? Do generała brygady?
Dobra.
Czy jakoś tak? No dział.
Kurde, chciał ci działko zniszczyć. <laughs>
No nie, nie, nie dziwię mu się, bo tu działko rządzi. Dobra, biegnę po chłopców.
O, jakiś alarm się włączył.
A ja nie słyszę, bo ci mówię, no to jest kurde, muszę słuchawki.
Jakiś alarm się włączył, no ale dobra.
Ale, ale w czym?
W samochodzie.
A, kurde, coś by po nich znajdę. Aha, cerę mają fajnie, tylko że już po amu nie pobiegnę. sto pestek musi mi wystarczyć, no i chłopacy są dobra.
Dobra. No ja mam sto trzynaście, to niewiele więcej.
Teraz pobiegnę potem.
Aha, dobra, to chłopaków będziemy mieć na dole, dobra. To takie, takie żywe tarcze.
No, nie do końca.
Nie no, krzywdę trochę robią.
To...
O, to ja mam jeszcze piątkę, dobra. U, co tam to, co tam u ciebie się dzieje?
No co, no idą na rzeź, no.
Coś niedobrego?
Nie, no absolutnie, wręcz przeciwnie, jak spie pięknie, no.
No bardzo, no bo ja tu nawet nie mam do czego postrzelać. Kurwa, całą falę zniszczyłeś.
Darmowe, darmowe punkty.
Całą falę zniszczyłeś.
Znaczy się, no chłopcy też dali radę, nie?
Dobra, podnoś sobie tego arcera.
Nie, nie, ja już mam acera i będę połamał, także spoko.
No, na razie to mam P pięć jeszcze będę musiał. Nic nie przeekspiłem i przez to. Dobra, zatrzymam tutaj tych z Delta. Yy, którędy idziesz dołem?
Dołem próbuj się wgramolić.
Dobra.
Dobra, działko jest, to jest. Delta jest. Acera wyjmujemy i zaczynamy żniwa.
Znaczy, aha, dobra. Już nie widziałem swoich granatów, chód mi się schował i, i już myślałem, że nie mam granatów. O, ale tu jest rzeź.
No, mówię ci, no. Co, jest pieprze w ogóle. Co tu się dzieje, ludzie?
Ty, no bez jajec, no ja tu nikogo nawet nie mam do kogo strzelać, już na sam środek wyszedłem. O, mam. Jest. <laughs> Jednego mi się udało.
Pojawił się? Tak, spieprze.
Drugiego gazowni. Uwaga, bo tu gaz jest na tym środku przy tym.
Mhm, mhm. O, w moim miejscu, ja właśnie chwilę opuściłem tą miejscówę. Nie widzisz, co się narobiło. Czekaj, może coś sobie tu wybiorę z tego jeszcze.
Dobra. No wybierz, może coś kupisz jeszcze.
Mm, odłamki. No co wezmę? Ożywienie wezmę.
No weź, przyda ci się, bo ty tutaj u góry to
Tak.
działka nie masz.
Nie mów.
Dobra, postawię ci.
No nie, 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 no kurde to... To ja sobie wezmę, weź to działko. A już dobra.
No dobra, niech już stoi jedno. To w następnej weźmiesz, a ja je wezmę na dół.
Dobra. Kurde, bo...
A ja je wezmę później na dół, dobra. Nie wiem, czy je tam dobrze postawiłem.
Bardzo dobrze postawiłeś.
Przynajmniej trochę przeekspię.
Może i ta...
Wszystko jest dobrze, wszystko jest pod kontrolą.
Skąd, skąd oni tak?
Gazownik. Instalacja.
No jak napieprza w to działko, skubany, zniszczył.
Nie mów.
No. Dobra, muszę się schować, bo na plecach są.
Poszedł tam granat.
Dobra. O, zniszczyli działko.
Dobra, nie szkodzi, to kupię. Który mi tu do mnie strzeli?
O, jeden jeszcze tu wybuchnie. Tak, tak, to miejsce to nie jest takie najlepsze na to działko, bo...
Dobra, zostało trzech typów. Gdzie ty?
Dobra.
Dobra. Ja to kupię. Przypomnij, żebym to odliczył. <clears throat> No.
Dobra, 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 zapieprzam jeszcze. Kurde, jeszcze w gaz wlecę. Zapieprzam po amo. Kup wieżyczkę.
Żebym sobie... Już, już wieżka tu stoi.
Ale żem się zakręcił. Dobra, no może jakoś to przeżyję.
Dobra.
Pięć, cztery.
Trzy, dwa, jeden. Okej.
Dobra, musisz chwilę dać radę, bo jeszcze się kręcę, jeszcze nie kupiłem mamo.
Dobra.
I nie kupię, już uciekam na dół. Kolos jest chyba.
Spoko, spoko. Ogarniemy.
Dobra, jak coś to uciekaj na dół, bo mam błyski, nie?
Dobra, dobra. I te, te działka niech to wszystko będzie. Niech koszą. Trochę, trochę zostawiłem tych claymorów, nie?
Aha, nie wiem. Kolos idzie z dołu.
Z dołu idzie?
Tak.
Znaczy się z dołu, czyli...
No tu od dołu, tam od tego wyjdzie. Znaczy...
To puściłem flashbanka.
W środku jest, no.
Czy to jest tarczownik, nie kolos?
No tarczownik, no.
Dobra, kolos idzie teraz z dołu ze schodów. Flashbang puszczam.
Poszedł. Kurde, leżę, no z tyłu mnie coś czasu. Uciekaj, uciekaj stamtąd.
No dobra, próbuję. Gdzie tu leżysz?
Na samiutkim środku, dobra, tutaj przy nich. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie mam flashbanku.
Na twoją...
Spróbuję drugiej strony. Dobra, dobra, wiem, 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 widziałem gdzie jesteś. Spróbuję chłopiec, helik mnie zajedzie. Dobra, leżę, ale może się podniosę. Nie no, helik do mnie napieprz, to chyba się nie podniosę. Nie ma szans.
Nie ma szans, no dobra, trudno, dupa.
Nic z tego nie poszło.
No, dziewięćdziesiąt trzy ofiary na moje czterdzieści.
A tam. Nie było źle. Plan był dobry. Zajebisty.
Jedenasta fala, no nie możemy jej przejść.
Ale do której żeśmy doszli?
Do jedenastej.
Aha, czyli na jedenastej są mm, dwa bossy. No nic no. Jeszcze będziemy próbować, nie teraz to za kilka miesięcy.
No, za jakieś pół roku.
<laughs> Dobra, wyłączamy.